Witajcie, drodzy moi fani z YouTube'a. Teraz jem śniadanie, to znaczy obiad śniadania. Bardzo przepraszam. Co chciałem powiedzieć? Poruszyć jeden temat taki. Przyszedł mi do głowy jedno pytanie. Dlaczego na Natsu wygrała z Lexi? Proszę Państwa, yy, Lexi i Natsu. Dwie różne osobowości. Dwa różne charaktery. Natsu, jak zauważyliście na, na filmach, jest szczupła, gibka i szybka. Zaś Lexi jest taka typowo yy, mulatka. No, nie chcę ją obrażać, broń Boże. Nie, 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 nie. Ona jest raczej taka, nie powiem, że lekka jest, ale jest taka tro, troszkę ociężała. Ma trochę słabsze ruchy, ale z drugiej strony jest bardzo, bardzo silna. Patrząc na te dwie postaci, Natsu i Lexi, byście pomyśleli tak, aha, ale oni byli w Teamie X. No tak, byli w Teamie X. Dlaczego Lexi się pojawiła w Teamie X? Jak ja prześledziłem historię Teamu X, prześledziłem po filmikach. Znaczy, stwierdzam i mogę tylko jedno stwierdzić. Lexi pochodzi z United States of America.
Zna bardzo dobrze angielski, a Team X właśnie potrzebował osoby, który, która zna angielski z takim trochę akcentem amerykańskim. I poza tym e, tam jeszcze był, e, była Natsu. Kto tam jeszcze był jeszcze? Natsu, Stu i jeszcze było o paru innych osób. Lexi, o. Z drugiej strony, proszę Państwa, uważam, że to nie popsuło ich yy, przyjaźni. Tą walkę, co wy widzieliście na gali M M A, to była walka, że kobiety potrafią być zadziorne. I o to w szczególności chodziło. O tą zadziorność. Teraz y, powiem parę słów do Natsu. Natsu, przede wszystkim gratuluję tej wygranej walki. I naprawdę fantastycznie dziewczyny, żeście się pokazały. Oglądałem ją na YouTubie i oglądałem y, dwa razy. Co zauważyłem? Natsu po y, dostaniu ciosu w, usta, y, w wargę się troszkę oburzyła i, i zaczęła atakować. Z początku nie atakowała tak, z takim impetem, jak było to po prostu trzeba. Dopiero jak dostała cios ostrzegający i warka jej spuła, wtedy się wściekła i zaczęła ten. Lexi, tobie też gratuluję przede wszystkim dobrej postawy. Mam nadzieję, że dalej jesteście z Natsu y, wielkimi y, przyjaciółkami. Czego wam dziewczyny życzę dalej.
Moim yy, i tak jak po, powiedziałem, ty jesteś dziewczyna silna, ale trochę ci tej gibkości brakuje. Tak jak ma Natsu. Nie wiem, nie widziałem cię na żywo, nie powiem, ale wiem, że jesteś bardzo, bardzo, jak Natsu, bardzo ładną dziewczyną i Natsu też jest bardzo ładną dziewczyną. Więc co chciałem jeszcze dodać? Team X a ekipa to są dwie różne formacje. Formacja ekipa jest troszkę dłuższa, mają większe doświadczenie i w ogóle, i w ogóle. Dlaczego ekipa trzy? Bo to jest trzecia część. Bo to jest, proszę Państwa, trzecia część. Ktoś powie, ale dobra, Jacek, okej, spokojnie, spokojnie, trzecia część, ależ ty, ty się miałeś dostać do ekipy. Po pewnych perypetiach powiem wam tak, była szansa yy, dostania się do ekipy, ja nie mówię, że nie, była szansa, ale historia się moja tak potoczyła, że po prostu nie mogłem. Dlaczego, proszę Państwa, nie mogłem? Rozchorował mi się ojciec. Yy, nie mógłbym nawet teraz wyjechać, bo ojca dalej mam chorego. Dzisiaj prawdopodobnie wyjdzie ze szpitala. I proszę Państwa, co jeszcze? Fakt faktem, że mają ładne pieniądze, ale nie chciałbym być zamknięty w tak zwanej w klatce. To mi się najbardziej nie podoba. Każdy uważa, aha, słuchaj Jacek, ekipa ekipą, Team X, tym, Teamem X, ale oni zarabiają fortunę. Zgadza się, oni nie zarabiają fortunę. Tylko jakim kosztem, proszę Państwa, jakim kosztem? Po dwanaście godzin robienia? Czy po dwadzieścia cztery godziny robienia?
To są młode, młode chłopaki. Przepraszam na chwilę. Telefon mi z Messengera zadzwonił. Yy, słuchajcie, to, to są młode chłopaki. Oni później będą to odczuwać. Na razie, wiecie, na razie tego nie będą odczuwać, ale za kilkanaście, za kilkadziesiąt lat powiedzą, ale my, my byli wtedy głupi. Zaiwanialiśmy po dwanaście godzin, po czternaście godzin. Niby to tylko mają swoich ludzi, którzy wykonują, nagrywają te, te filmiki, operatorów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc z tym się zgodzę, że mają operatorów. Ale po tym skakaniu, po tym wszystkim, to myślicie, że co wysiadnie? Wysiadają stawy. Friz, młody człowiek. Wera, młoda dziewczyna. Patecki, młody chłopak. Murcix, młoda dziewczyna. Kto tam jeszcze jest? Murcix. Kasia, bardzo młoda, młoda dziewczyna, ale bardzo piękna zresztą, jak dziewczyny z całej ekipy. Podejrzewam, że Wera nimi mi tak trochę kieruje, co mają robić i tak dalej, i tak dalej. Ale to są tylko moje podejrzenia, nie mam na to żadnych dowodów, dlatego nie będę o tym mówił. Kto tam jeszcze jest? Patecki? A, Mini Mike. Proszę Państwa, to jest człowiek o złotym sercu. Proszę Państwa, wiadomo, jak każdy człowiek ma swoje humorki, ma swoje yy, złe dni, gorsze dni, najgorsze dni i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Rozmawiałem ostatnio z Mini Mike'iem, tam były, że wyzywał swoich fanów i tak dalej, i tak dalej.
Okazuje się, proszę Państwa, że młode dziewczyny, takie dziesięć dwanaście lat, chciały mu popsuć reputację. Ale dlaczego? Dlatego, że chłopak ma pieniądze. Tak samo jest w tej chwili z, z Teamem X. Młode dziewczyny chciałyby zepsu- chcą zepsuć reputację Leksiowi, bo ma dużo pieniędzy. Tylko że młoda dziewczyna, która ma trzynaście, piętnaście, szesnaście lat, nie pomyśli o tym, że on musiał kiedyś na to nieźle zaiwaniać i czy, ile go kosztowało zdrowia. Natsu. Następna. Jedna z dziewczyn z Teamu X, cała szefowa. Rozwinęła Team X. Świetny pomysł. Każdemu się wydaje, a ładne stroje, tego, tego, wszystko pod kamerę. Nie, proszę Państwa, Natsu nie jest taka, że ona wszystko pod kamerę. Oni po prostu, proszę Państwa, yy, kręcą w, nie tyle w domu, ale w całym, całe swoje życie. Czaro, proszę Państwa, Liga N B A to nie, nie dla niego. Co można o Czaro powiedzieć? Fajny, sympatyczny chłopak, miły, serdeczny. Jest taki. Patrycja. Spokojna, powolna, ale jak trzeba, to przyspieszy. Z teledyskami do niej nikt nie ma szans. Proszę Państwa, to jest szał, to jest gwiazda. Tak samo jak Natsu, tak samo jak cały Team X. Ja się wcale nie zdziwię, jak za dwa trzy lata wyjadą na zachód i zaczną tam po prostu robić teledyski. I to taki o twoju mać teledyski.
Yy, jedna wada tych dziewczyn: są miłe dla starszych, yy, są miłe dla starszych osób. To jest zaleta. Ale też są bardzo piękne. Leksiu, to jest chłopak, trzynastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Mały chłopiec uro-, urodził się, ważył zaledwie cztery i pół kilo. Ale ważył! Mama go postanowiła wychować. Bez babci, bez ni-, nikogo. Wychowała go na, na świetnego faceta. A przyszły cztery dziewczyny i chciał mu reputację popsuć. Mam nadzieję, że Leksiu się z tym zgodzi ze mną, że nie daj się, chłopie. Ja wiem, że ty jesteś okej. Że dużo osób się pod ciebie podszywa. Ja też jestem youtuberem, jestem tiktokowcem, jestem na, mes-, na Messengerze. Także proszę Państwa, to by było, co jeszcze bym chciał dodać, bo to kurczę godzinę czasu bym musiał robić ten filmik. Aha, słuchajcie no, jeszcze jedna taka sprawa. Yy, wejdźcie se I Love You Nysa, zapraszam do oglądnięcia piosenki, yy, którą wykonuje z-, fa-, facet, chłopak, nie wiem ile ma lat, wy-, wykonuje świetnie I Love You Nysa. Proszę Państwa, niektórym na Messengerze już powysyłałem ten nick, y, link do tego utworu. I proszę Państwa, zapowiadam Wam, że się Wam spodoba, że będziecie chcieli przyjechać. Wiem, że w Nysie były, były i będą przyjeżdżać wielkie gwiazdy. Wiem też, że niektórzy, niektóre te mło-, młode dzieciaki zazdroszczą wszystkiego, dokładnie wszystkiego. Sami nie potrafią się dorobić niczego, bo są jeszcze za młodzi. Mają pewne bariery wychowawcze. I proszę Państwa, na koniec chciałem powiedzieć o Malwinie Walczak, mojej byłej dziewczynie.
Zastanawiam się, co ona wyrabia. Zastanawiam się, co wskazuje na to, czym ona się kieruje w ogóle w życiu, żeby po prostu podejmować takie głupie decyzje. Ma wyoba- bujną wyobraźnię, mówi, nieraz ze sobą pisaliśmy, mówi, że ma narzeczonego, a to jest akurat nieprawda. Proszę Państwa, prawda jest taka, że Malwina Walczak podpuszcza swoich, swojego kolegę, żeby grał jako jej narzeczony lub jej chłopak. Najpierw jej chłopak, a później jej narzeczony. Wysyła fałszywe powiadomienia na temat ślubu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, to jest nieprawda, nie wierzcie jej. Dziewczyna prosiła, żeby pożyczyć jej PaySafe Card. Teraz jak się domagam y, oddania tych pieniędzy, to mówi, że ona nic nie jest winna. Czy to jest dziewczyna w porządku? Jej sam powiedziałem, oddasz pieniądze, to wtedy y, dam ci spokój. Ale nie! Nie wiem, co zrobić, bo niby to nie jest, duż, nie jest duża kwota. Ale, ale proszę Państwa, trzeba brać pod uwagę jedną rzecz. Tej dziewczynie nie można zaufać. Tej dziewczynie nie można zaufać. Dlaczego? Już mówię Państwu. Dlatego, że ona skakała z kwiatka na kwiatek. Tu z, ze mną niby była, a okazało się, że yy, szukała sobie już kogoś innego. No i to by na razie by było tyle. Ale skoro ona twierdzi, że jest zaręczona, że tego, że tego, mi po prostu nie ufała, nie zaufała mi, nie tylko mnie wyzywała, tylko yy, ty gnoju, ty stary chuju i tak dalej, i tak dalej. To ma być porządna dziewczyna?
Z pewnych informacji wiem, i to jej przyjaciel z, też z pracy powiedział, że nie wiem, czy to mówić, czy nie mówić, ale że pożyczyła też pieniądze na zakupy od siostry, do tej pory jej nie oddała. Nie wiem, czy to prawda. Będę się kontaktował z jej siostrą i wtedy nagram następny no, odcinek. A zatem, aha, Amelia. Z Amelią jest tak, że to jest młoda dziewczyna. Ma trzynaście piętnaście lat. Ją łatwo było kierować, ale odkąd yy, już się nie kontaktuje z tą swoją koleżanką, to yy, się uspokoiła. Jeździ po wszelkich miastach. Była też w Nysie, gdzie mieliśmy się spotkać, ale mi nie wyszło i dlatego nie mogliśmy się spotkać. Co zarazem czynię, co zarazem chciałem ją serdecznie pozdrowić i jej chłopaka, bo naprawdę jest teraz fantastyczna dziewczyna, można ją nosić na rękach. I życzę tobie, Amelia, wszystkiego najlepszego. Także, proszę Państwa, to by było na tyle. Jeszcze, ja wiem, no z dwadzieścia parę sekund, z dwadzieścia sekund i będę kończył. Liczę na to, że pooglądacie, że dacie łapkę w górę. O, kurde. Pie- do pieca byłem i dlatego mam rękę usmarowaną, przepraszam. Yy, do, ten, dacie łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam na mój kanał. Aha, jeszcze jedna, yy, padły wobec mnie zarzy... padły. Wyszło coś takiego, że ja nigdy nie daję tytułu, ja tylko daję nazwę kanału Śląsk i Nysa. Ja nigdy nie daję tytułu, po prostu nie mam pomysłu na tytuł. Ja zawsze tylko daję yy, nazwę kanału, gdzie je, to jest Śląsk i Nysa. I Do tego zmierzam. Wiem, może nieraz za krótkie filmiki kręciłem i tego, i tak dalej, i tak dalej, ale no, na razie po prostu nie mam po prostu pomysłu. Robię takie filmiki, jakie robię. No, mam taki sprzęt, jaki mam. Innego nie mam. Jakbym miał lepszy, yy, lepszy yy, sprzęt, to bym ro robił lepsze filmiki. Nie stać mnie po prostu na yy, robienie lepszych filmików. Co jeszcze? Nie wiem, co jeszcze. No. Także moich słuchaczy, moich widzów serdecznie pozdrawiam. Wpadajcie na mój kanał <coughs> Śląsk Guinnessa. Dziękuję za wszelkie komentarze, te dobre komentarze, bo widzę, że już się pojawiają ją fejkowate konta na YouTubie i się podszywanie po, na Messengerze po, pod nazwą Śląsk Guinnessa, co jest zabronione. Dziękuję i do zobaczenia.